Cześć, witam się z Wami dzisiaj taka praktycznie nieumalowana, bardzo, bardzo delikatna makijażu make-up no make-up, ponieważ dzisiejszy odcinek będzie o kolorze nude. Pokażę Wam dzisiaj cienie nude, cienie bardzo takie cieliste, naturalne, które są bardzo, bardzo potrzebne i jest to taki już niezbędnik. Każdy powinien mieć w swojej kosmetyczce chociażby jeden taki cień. Ma on szerokie zastosowanie i zarówno w makijażu dziennym, jak i wieczorowym może nam naprawdę bardzo mocno pomóc. Dlatego dzisiaj zestawiłam takie moje top pięć ulubionych odcieni, właśnie takich matowych, oczywiście matowych odcieni cielistych w różnych tonacjach, w różnych kolorach i dobra, nie przedłużając, zaczynamy. Piąty odcień, odcień numer pięć. Jest to cień z Inglota, tak się prezentuje. Kość słoniowa, bardzo, bardzo jasny, matowy odcień numer trzysta pięćdziesiąt jeden. Jeżeli chodzi o intensywność, to wygląda w ten sposób. Swatch. Czyli bardzo, bardzo jasny odcień. Cień z Inglota to koszt, yy, poprawcie mnie, jeżeli się mylę, ale jakieś trzynaście do piętnastu złotych. Coś takiego, te, te kwadratowe, już nie pamiętam, dawno nie byłam w Inglocie. Kolejny odcień, jest to y, już taki nie pojedynczy, ale y, w paletce. Paletka MakeUp Atelier Paris numer T dwadzieścia dwa. Jest to taka paletka właśnie odcieni bardzo naturalnych. I chodzi mi tutaj głównie o ten odcień. Jest to beż, ale taki bardziej różowy beż. Jest świetny dla em, makijaży ślubnych na przykład lub dla takich oczu, które wymagają odświeżenia, rozświetlenia. Bardzo mocne napigmentowanie. On też jest bardzo trwały, więc jeżeli szukacie paletki do makijaży takich w naturalnych odcieniach, to jest to super paletka dla Was. Tutaj macie trzy jasne takie podstawowe odcienie, ale ten lubię najbardziej właśnie przy zastosowaniu przy makijażach ślubnych, czy takich, które wymagają rozświetlenia w wewnętrznym kąciku.
Koszt, kurczę, już teraz nie pamiętam, sto dwadzieścia, sto trzydzieści złotych za, taka, za taką paletkę, tak mi się wydaje. Kolejne rozwiązanie jest to znowu cień taki pojedynczy. Um, tak w sumie się przeplatają e, te moje ulubione cienie. Jest to cień Sensique Velvet Touch, pojedynczy cień do powiek numer sto czterdzieści dziewięć. Jest w takim pudełeczku, jak wiecie, te cienie można kupić w naturze, są więc ogólnodostępne i koszt to jest też parę złotych. Już Wam pokażę, jak się prezentuje. Również jest mocno napigmentowany. Jest świetny, jest naprawdę rewelacyjny. Pyli się dosyć mocno, ale dzięki temu jest też mocny pigment, który bardzo ładnie się blenduje. Numer dwa na mojej liście jest to numer cienia z paletki zoeva Cocoa Blend. Tą paletkę już znacie zarówno z moich filmików, jak i innych filmików innych dziewczyn, innych youtuberek. I jest to ten cień. Bitter Start. Tak się nazywa. I już Wam pokażę, jak jest mocno napigmentowany. On jest niesamowity. Zobaczcie. Cudowny. I też jest takim bardziej już yy, taka kość słoniowa. On jest bardzo jasny, ale przechodzi już te beżowawe takie cienie bardzo delikatne, więc również jest świetny do rozświetlenia wewnętrznego kącika przy jakichś ciemniejszych makijażach. Jest rewelacyjny. I numer jeden, mój ulubieniec po prostu wszechczasów, który póki co nie ma jeszcze takiego zastępstwa dla siebie. Jest on naprawdę świetny, a najlepsze jest to, że kosztuje grosze i jest ogólnodostępny, chociaż teraz już coraz ciężej go gdzieś kupić, e, zarówno po moich recenzjach, teraz to już go w ogóle poleciła Hania Digital Girl, więc już totalnie pewnie nie można go nigdzie kupić. Ja zrobiłam zapasy, e, więc mam i się cieszę, e, bo już e, zużyłam poprzednie wersje, poprzednie cienie. I jest to cień My Secret Matte Eyeshadow odcień pięćset pięć. I ten cień naprawdę musicie mieć. On kosztuje sześć złotych czy siedem. sześć siedem złotych. Czyli nic. Naprawdę za taki cień, który jest y, jakiś magiczny, bo tak jak Hania mówiła w swoim filmiku, go możemy nakładać pod oko i na powiekę, i rozświetlać, i nim blendować. I on pasuje w ogóle do każdej karnacji, nigdy nie jest ani za jasny, ani za ciemny, nie odcina się jakoś, po prostu super się stapia, usuwa zmęczenie, usuwa zasinienie powieki, jest rewelacyjny i kosztuje naprawdę tak niewiele. I zobaczcie, on się pyli mocno, ale dzięki temu Pigmentacja jest niesamowita. Więc to jest zdecydowanie mój ulubieniec. On jest przecudowny. My Secret pięćset pięć. I to by było na tyle. To są moje ulubione odcienie nude. Te, po które sięgam najczęściej, które są używane przy każdym moim makijażu, zarówno dziennym, jak i wieczorowym. Są naprawdę rewelacyjne i mogę Wam je polecić z całego serca. Jak widzicie, przedział cenowy jest różny, a ten mój ulubiony jest najtańszy z tej całej oferty, więc myślę, że warto o nim pomyśleć. Um, dajcie mi znać w komentarzach poniżej, jakie są Wasze typy, jakie Wasze e, ulubieńce, jeżeli chodzi o odcienie nude, o te cienie. Być może się skuszę na jeszcze jakiś i przetestuję, więc czekam jak zwykle na Wasze opinie na ten temat. Stworzyłam w sumie dla Was taką serię nowych filmików top pięć i postaram się e, wszystkie kosmetyki, nawet podkłady, obiecuję, będą, ale dajcie mi jeszcze troszkę czasu, bo muszę pomyśleć, jak je podzielić. E, będą też tusze, będą też korektory drogeryjne, o które mnie prosiliście, ale te filmiki będą się pojawiać z czasem, więc czekam też na Wasze propozycje, jakie kosmetyki chcecie zobaczyć w tej serii mojej top pięć, czyli tych moich ulubieńców. Dajcie znać, postaram się spełnić Wasze oczekiwania. A na dzisiaj to już wszystko w tym filmiku. Jeżeli zechcecie subskrybować mój kanał, będzie mi bardzo miło. Jeżeli zostaniecie ze mną na dłużej, będziecie dzięki temu otrzymywać informacje na temat nowych filmików na maila, więc nie przegapicie żadnego z nich. No i to chyba wszystko, co chciałam powiedzieć w tym filmiku, więc żegnam się z Wami. Cześć kochani, pa!